Jest pewna rzecz i jak ją zrozumiesz, to już nigdy nic nie będzie takie samo. Od momentu, gdy ją usłyszysz, do momentu, gdy ją zrozumiesz, może minąć sporo czasu. Natomiast w momencie, gdy ona kliknie, już nigdy nie będziesz w ten sam sposób postrzegała, postrzegał siebie i świata. Chodzi o to, że wszystko, czego nie lubisz w innych osobach, co cię w nich drażni, wkurza, irytuje, zniechęca, to jest tylko i wyłącznie to, czego w sobie nie chcesz widzieć. I tyle. Wszystko, co cię wkurza, drażni w mamie, tacie, dziecku, partnerze, partnerce, sąsiedzie, sąsiadce, polityku i kogo tam sobie jeszcze wymyślisz, to jest tylko i wyłącznie to, co też masz w sobie, ale nie chcesz na to patrzeć i dlatego wkurza cię to u innych. I zrozumienie tej jednej rzeczy, zauważenie tego zmienia wszystko raz na zawsze. Bo tak jak kiedyś po prostu potępiałaś, potępiałeś ludzi za to, jacy są, była tam krytyka, osądzanie, ocenianie i tak dalej. Natomiast jak zrozumiesz ten element, że to, że coś cię wkurza w kimś, to tylko dlatego, bo on ma w sobie cechę, którą ty też w sobie masz, ale ona ci się nie podoba. Ty też, ty też masz tą cechę w sobie, ale ta cecha cię drażni. I dlatego w sobie jej nie widzisz, widzisz ją w nim. I teraz skąd wiemy, że to jest cecha, która ciebie drażni? Bo masz reakcję emocjonalną. Czyli gdyby cię nie drażniło, czyli widzisz w kimś jakiś przejaw gburowatości, krytykowania, osądzania, patrzenia na siebie, egoizmu, narcyzmu i tak dalej. Widzisz w kimś, w kimś to, ale to ciebie w ogóle nie dotyka. W ogóle emocjonalnie ciebie nie dotyka. W sensie, no widzisz, no tak, no tak ma, no i tyle, jakby całkowita akceptacja. O, okej. To może oznaczać, że być może ty już w sobie to zaakceptowałeś, zaakceptowałeś, dlatego masz na ten temat przysłowiowy luz. Natomiast jeżeli nie masz luzu na ten temat i ten egoizm, ten narcyzm, ta wredota, <laughs> czy cokolwiek drażni cię w tym człowieku, wkurza cię i tak sobie myślisz, jak on może, jak on śmie <laughs> tak myśleć o sobie, być taki egoistyczny i w ogóle tyle krzyczeć i tak się martwić i, i tak zawstydzać innych i tak osądzać innych i tak krytykować, jak on śmie, tak nie, tak nie można. A. <laughs> To jeżeli jakkolwiek w taki sposób reagujesz, no to znaczy tylko tyle, że e, najwidoczniej ty jeszcze nie chcesz tego w sobie zobaczyć, a masz dokładnie tą samą cechę, którą widzisz w innym człowieku. Ona po prostu jest wyparta, zepchnięta. Natomiast w momencie, gdy już zaakceptujesz to, co teraz powiedziałem, jako fakt, Jeżeli tego doświadczysz, bo ja nie chcę, żebyś ty uwierzył, uwierzyła w to, co ja mówię, tylko żebyś tego doświadczyła, doświadczył, to potem się podrapiesz po głowie na zasadzie czekaj, czekaj, jeżeli to mnie w nim drażni, o, o, to znaczy, że ja to chyba schowałam, schowałem w sobie, ja chyba też tak mam, <laughs> tylko że być może nie chcę tego widzieć. No i to w ogóle zmienia wszystko, zmienia całą jakość życia, no bo zmienia twoje relacje z sobą, z innymi, bo raz, że już przestajesz osądzać innych, że tacy są, bo już rozumiesz, że to w ogóle bez sensu jest osądzanie innych, przecież dlaczego miałbyś, miałbyś ich innych osądzać, jeżeli oni mają tylko i wyłącznie te cechy, które ty masz? Poza tym, jeżeli już widzisz, że to jest twoja cecha wyprojektowana, czyli inaczej przerzucona na drugą osobę, na drugą osobę, no to tym bardziej już nie osądzasz tej osoby, bo rozumiesz, że to nie ma z nią nic wspólnego, że ona taka jest, nie potrafi być inna, a drażni cię tylko z tego powodu, bo ty tego w sobie nie zaakceptowałaś, nie zaakceptowałeś, czyli przestajesz obwiniać. No bo wcześniej obwiniałaś, obwiniałeś ludzi, bo oni wywoływali w tobie negatywne emocje, czyli jeżeli ja nie zaakceptowałem jeszcze swojego lenistwa, a dostrzegam w kimś <laughs> ogromne lenistwo i we mnie to wywołuje rozdrażnienie, no to kiedyś być może, gdy nie akceptowałem mojego, obwiniałem tą osobę. Hej, przez twoje lenistwo ja się źle czuję. <laughs> Natomiast jeżeli ja już zaakceptowałem też swoje lenistwo, w sensie, że we mnie też jest lenistwo, to gdy dostrzegam w kimś innym lenistwo, to już nie wywołuje we mnie żadnej reakcji emocjonalnej, a poza tym już w ogóle mi to nie przeszkadza, całkowicie to akceptuję, bo przecież we mnie też jest lenistwo. To jest niesamowite, co się zmienia, także pamiętaj proszę, sprawdź, w sensie sprawdź, czy przypadkiem to, co nie drażni cię u innych, czy to przypadkiem nie jest coś, co ty też w sobie masz, ale nie chcesz na to patrzeć, nie chcesz tego widzieć. Bo jeżeli tak, to tak jak powiedziałem, to nagle będziesz miała, miał wrażenie, jakbyś się narodził na nowo, jakbyś, ja przynajmniej te, <laughs> tak miałem, jakbym nagle po tylu latach życia odkrył, odkrył coś, co zawsze było, ale czego nie wiedziałem, że, że to jest takie odkrycie, nagle dostrzegasz, że tak naprawdę oni wszyscy są niewinni. Oczywiście kiedyś osądzałaś, osądzałeś, krytykowałeś innych, jak oni śmią tak być i tak dalej, ale gdy zauważasz, że te wszystkie negatywne cechy, które w nich dostrzegałaś, dostrzegałeś, to tak naprawdę projekcja twoich cech, że oni są niewinni, bo nie potrafią być inni. Ten ktoś nie potrafi być innym, tak samo jak ty nie potrafisz być innym. O wow, no to nagle pojawia się nowy proces, taki proces wybaczania, już przestajesz ich osądzać, krytykować, widzisz ich niewinność, widzisz, że tak naprawdę są piękni w swoim wnętrzu i może się też okazać, że zaczniesz dostrzegać też swoją niewinność i swoje piękno i wtedy to jest takie wow, naprawdę? To ja też być może jestem w moim wnętrzu niewinny, być może we mnie też jest coś pięknego, poza tym ciągłym, ciągłym krytykowaniem i osądzaniem siebie. Szczerze, z serducha zachęcam do, do takich wewnętrznych poszukiwań, bo może się, o, może się okazać, że odkryjesz nieskończony skarb. Bardzo dziękuję, że to wysłuchałeś, wysłuchałeś. Bądź szczęśliwą, szczęśliwym i radosną, i radosnym. Cześć.